Latarka R G B W z najnowszym sterownikiem. Włączamy pierwszy tryb biały, drugi, trzeci, czwarty, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Dwuklikiem przechodzimy do trybów kolorowych. Czerwony, zielony, niebieski i tryb R G B. Trzy kliknięcia i przechodzimy do ustawienia koloru. Płynnie zmieniające się kolory. Potwierdzamy wybór koloru pojedynczym kliknięciem. Kolor zapamiętamy. Czerwony, zielony, niebieski i kolor wybrany z palety. Dwa kliknięcia, przechodzimy do grupy białej. Ustawiamy się na tryb najniższy. Trzy szybkie kliknięcia. Wchodzimy w tryb strobo. Jedno kliknięcie, kolejne strobo. Kolejny tryb to przejście kolorów.